Czy ten pan i pani są w sobie zakochani? Czy ta pani tego pana chce? Jak przepiękny ptak, a on ma w oczach szkiełka dwa. Czy ten pan i pani, czy ten pan i pani są w sobie zakochani? Czy ta pani tego pana chce? Czy ten pan i pani są w sobie zakochani? Czy ta pani tego pana chce? O, o. Jest jak przepiękny kwiat, a on dla niej na gitarze gra. Czy ten pan i pani są w sobie zakochani? Czy ta pani tego pana chce? Bóg całować każe i prowadzi przed ołtarze, lecz naprawdę nie wiesz, jak tam jest. Na, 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 na. Na, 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 na. Są w sobie zakochani, czy ta pani tego pana chce? Całować każe i prowadzi przed ołtarze, lecz naprawdę nie wiesz, jak tam jest. Czy ten pan i pani są w sobie zakochani? Czy ta pani tego pana chce? Bóg całować każe i prowadzi przed ołtarze, lecz naprawdę nie wiesz, jak tam jest, jak tam jest.
Wiatr, co nozdrza mężczyzny rozchyla. Jest taki wiatr. Jest mróz, co szczęki mężczyzny zmarmurza. Jest taki mróz. Nie jesteś dla mnie tymianek, ni róża, ani też czuła pod miesiącem chwila, lecz ciemny wiatr, lecz biały mróz. Jest deszcz, co wargi kobiety odmienia. Jest taki deszcz. Jest blask, co uda kobiety odsłania. Jest taki blask. Nie szukasz we mnie silnego ramienia, ani ci w myśli klejnot zaufania, lecz słony deszcz, lecz złoty blask. Jest skwar, co ciała kochanków spopiela. Jest taki skwar. Jest śmierć, co oczy kochanków rozszerza. Jest taka śmierć. Oto na rośnych polanach wesela z kości słoniowej unosi się wieża. Czysta jak skwar, gładka jak śmierć.
Gdzieś w hotelowym korytarzu krótka chwila. Splecione ręce gdzieś na plaży, oczu błysk. Wysłany w biegu krótki list, stokrotka w śniegu, dobra myśl, to wciąż za mało moje serce, żeby żyć. Uciekaj, skoro świt, bo potem będzie wstyd i nie wybaczy nikt głodu ust twych. Deszczowe wtorki, które przyjdą po niedzielach. Kropelka żalu, której winien jesteś ty. Nieprawda, że tak miało być, że warto było w pustkę iść, to wciąż za mało moje serce, żeby żyć. Uciekaj, skoro świt, bo potem będzie wstyd i nie wybaczy nikt głodu ust, braku słów. Uciekaj, skoro świt, bo potem będzie wstyd i nie wybaczy nikt głodu ust twych. Odloty nagłe i wstydliwe, niezabawne. Nic nie wiedzący, a zdradzony pies czy liść. Żałośnie chuda kwiatów kiść i nowa złuda, nowa nić. To wciąż za mało moje serce, żeby żyć. Uciekaj, skoro świt, bo potem będzie wstyd i nie wybaczy nikt głodu ust, braku słów. Uciekaj, skoro świt, bo potem będzie wstyd i nie wybaczy nikt głodu ust twych.
Szczęśliwa. Czy to jest normalne? Czy to poważne? Czy to pożyteczne? Co świat ma z dwojga ludzi, którzy nie widzą świata?
Wywyższeni ku sobie bez żadnej zasługi. Pierwsi lepsi z miliona, ale przekonani, że tak stać się musiało. W nagrodę za co? Za nic. Światło pada znikąd. Dlaczego właśnie na tych, a nie na innych? Czy to obraża sprawiedliwość? Tak. Czy to narusza troskliwie piętrzone zasady? Strąca ze szczytu morał. Narusza i strąca. Spójrzcie na tych szczęśliwych. Gdyby się chociaż maskowali trochę. Udawali zgnębionych, krzepiąc tym przyjaciół. Słuchajcie, jak się śmieją. Obraźliwie. Jakim językiem mówią? Zarozumiałym na pozór. A te ich ceremonie, ceregiele, wymyślne obowiązki względem siebie. Wygląda to na zmowę za plecami ludzkości. Trudno nawet przewidzieć, do czego by doszło, gdyby ich przykład dał się naśladować. Na co liczyć by mogły religie, poezję, o czym by pamiętano, czego zaniechano, kto by chciał zostać w kręgu. Miłość szczęśliwa. Czy to jest konieczne? Takt i rozsądek każą milczeć o niej, jako skandalu z wysokich sfer życia. Wspaniałe dziatki rodzą się bez jej pomocy. Przenigdy nie zdołałaby zaludnić ziemi. Zdarza się przecież rzadko. Niech ludzie nieznający miłości szczęśliwej twierdzą, że nigdzie nie ma miłości szczęśliwej.
Z taką wiarą lżej im będzie i żyć, i umierać. Dziękuję.